Kiedyś jak byłem na moim lamie, mój lama siedział sobie na swojej werandzie, ja byłem jakieś 2 metry do mojego lamy i czułem się całkowicie bezpiecznie i akceptowalny z tym, jakim jestem. Czułem, że umysł lamy w żaden sposób mnie nie niepokoi, nie ocenia, nie neguje. Nie czułem żadnych ze strony lamy umysłu pod moim kierunkiem zarzutów, by mu to przeszkadzało, jakby czy to negował, a z drugiej strony był obecny. Było widać, że nie jest w żadnych myślach, że gdzieś tam nie śpi, że zdaje sobie sprawę z tego, co się wokół niego dzieje, że tu taki klient się tak zachowuje. I ja pierwszy raz w życiu poczułem takie coś wtedy, że takim, jakim jestem, sobie mogę być, mam prawo być. Komuś to w żaden sposób nie wadzi, nie haczy, nie przeszkadza. I ja poczułem wtedy, że można być w świecie takim, jakim się jest i tyle. Ponieważ do tego momentu nie znałem czegoś takiego. Zawsze ktoś ze względu na to, jaki byłem, albo mnie krytykował, albo coś oczekiwał, chciał mnie pożądać. No, zawsze w tych relacjach międzyludzkich było tak, że jeżeli ktoś był po drugiej stronie obecny, to był aktywny pod moim kierunkiem. A pierwszy raz poczułem, że jakiś inny człowiek koło mnie jest, ja jestem koło niego i on po prostu w najzwyklej świecie nie ma problemu z tym, że jestem jaki jestem. I to nazywałem wtedy, że Rinpoche akceptuje to, jakim jestem, pozwala być mi, jakim jestem. Poczułem się bezpiecznie przy Rinpoche. Czułem się, że mnie nie skrzywdzi, nie zaingeruje w mój umysł. Dzisiaj wiem, że to było za daleko posunięta z mojej strony interpretacja zachowań mojego lamy. Mój lama po prostu rzeczywiście jest umysłem, który jest jednym ze wszystkim tym, co się dzieje, bo to jest on, to jest jego umysł. Rinpoche nie zajmuje się poprawianiem, ocenianiem rzeczywistości, jeżeli rzeczywistość go o to nie poprosi. Rinpoche nie jest od tego, żeby latać ze wszystkimi osobami i interesować się tym, co oni robią. Rinpoche ma swój umysł i zajmuje się swoim umysłem i go pilnuje, swojego świecenia. Jest guru. Więc to umysł bez trzech trucizn. Ja też później w swojej praktyce doświadczałem czegoś takiego, że kiedy byłem wolnym od konceptualizacji, oceniania, odpychania, interpretowania jednym z otoczeniem takim, jakim jest, pozwalałem się przejawiać rzeczom, jakim są, no to istoty do mnie lgnęły, mnie lubiły, miały oddanie, czuły się właśnie akceptowane, czuły się wręcz przeze mnie kochane, bo ja byłem z nimi jednym, takim, jakim są. Ale kiedy to były relacje na przykład męsko-damskie z kobietami, no to one czuły się, że one tak, jakie są, są przeze mnie chciane i czuły się z powodu tej jedności kochane. No ja nie czułem się w tym sensie kochany przez mego lamę, bo to nie była relacja genitalna, ja nie miałem takiej potrzeb, żeby interpretować czy odczuwać tą jedność, tą akceptację mnie seksualnie, więc nie czułem się kochany przez lamę, tak jak kobieta się czuła niejedna w swojego czasu, kiedy miałem taki umysł przeze mnie, ale ja tego też nie rozumiałem. Ja nie rozumiem, że tak to działa.
Nie rozumiałem, że umysł oczyszczony z trzech trucizn jest tak akceptująco dla świata miłosno odbierany, jest tak przejrzysty, pozytywny, że ludziom nie przychodzi do głowy, że ta pozytywność, ta miłość, ten stan jest nieuwarunkowany sytuacją, osobą. Każdy myśli, że to jest związane z jego osobą, że o, ja się tu pojawiłem i jego umysł jest taki ze względu specjalnie dla mnie. I jeżeli on ten umysł by wziął ze sobą do innych osób, no to on już taki nie będzie, jaki był dla mnie, przy mnie, bo to ze względu na mnie się tak zachowywał. I każdy, kiedy jest pomieszany, kiedy ma ten umysł wypełniony oczekiwaniami, nadziejami, ma dualistyczny umysł, ma ten swój świat urojony, te treści, z którymi się identyfikuje, no to każdy pod te treści własne ustawia świat i otoczenie i ocenia świat i ludzi ze względu na to, jak reagują na jego treści. Jeżeli ktoś na jego treści nie reaguje negatywnie, no to treści sobie myślą, o, to ja jestem super treści, chciane treści, to ja jestem kochane treści, a do głowy tym treściom nie przychodzi, że lama nie zwraca uwagi na te treści. Treści się zmieniają. Treści są u ciebie takie, u kogoś innego takie. Ja nie jestem zainteresowany treściami, nie jestem zainteresowany zmianami pory roku, politycznymi uwarunkowaniami, społecznymi wojnami, tym, co się w świecie dzieje, bo to się ciągle coś tam dzieje, zmienia, to nie moje życie. To nie moje życie. Ja mam swój umysł, który jest całym światem i to jest mój umysł, który to rozumie. A świat jest złożeniem się nieskończenie wielu części, które rozumieją się bądź nie. I ja nie będę uważał, że nieoświecone umysły mam jakiekolwiek prawo oceniać, odpychać, lgnąć, kiedy mnie o to nie proszą. Także to jest bardzo ważne, żeby załapać, że buddyjski pogląd nie polega w żaden sposób na akceptacji rzeczywistości, czy na negowaniu rzeczywistości, czy na ocenianiu rzeczywistości. Buddyjski pogląd polega na wykorzenieniu tej postawy, że ja muszę być przez kogoś akceptowany, albo że chodzi o to, żebym ja akceptował innych. Tak jak ja by był to jakaś wyrocznia, która decyduje łaskawie o tym, o, taka se możesz być i dlatego czuj się akceptowana, albo o, taka nie możesz być, to się czuj nieakceptowana. Ja nie mam żadnego prawa do zajmowania się cudzym życiem. To nie jest moje życie. Ja mam swoje życie, którym mam obowiązek się zajmować i teraz, czy ja się mogę akceptować bezmyślnie według buddyzmu? Absolutnie. Ja się nie będę akceptował, jeżeli uważam, że nie mam podstaw do akceptowania. A będę się akceptował, jeśli będę uważał, że mam podstawy do akceptowania. Jeżeli praktykuję buddyzm, to tą podstawą do akceptowania siebie powinien być pogląd buddyjski, czyli jeżeli robię rzeczy, które uważam, że nie powinienem robić zgodnie z poglądem buddyjskim, no to nie ma akceptacji na te zachowania u mnie, ich nie będę robił. Nie zgadzam się na takiego Michała. Poprawiam go, zmieniam go. Jeżeli nie mam poglądu buddyjskiego i mam sobie pogląd jakiś tam rób ta co chce ta, albo jestem boski z urodzenia, no to Podstawy będą takie, jakie będą i będę zaakceptował cokolwiek będę robił. Jeżeli będę rozumiał prawo karmy, to nie będę akceptował u siebie zachowań, które prowadzą mnie samego do cierpienia. Dlaczego mam akceptować samego siebie, który sam siebie krzywdzi? No bez sensu, nie będę akceptował. Ale czy ja mogę akceptować wtedy na tej samej zasadzie innych, którzy idą we właściwym kierunku i ich myśli, słowa, uczynki nie wyrządzają im krzywdy, czyli konsekwencje ich działania przychodzą do nich pozytywne, czyli pracują z prawem karmy? Ja nie jestem do akceptowania. Nie ma żadnej totalnej, coś takiego jak zgoda, akceptacja. Dzisiaj masz tak, a czy ja wiem, co będziesz robił za chwilę? Ja siebie muszę pilnować. Ja za chwilę nie wiem, czy nie zabłądzę i czy będę szedł w dobrym kierunku, więc jaka tutaj jest mowa akceptacji? Tutaj jest mowa o czujności, o uważności, pilnowaniu siebie samego i nie robienia za fałszywego guru, za jakiegoś ślepca, który prowadzi innych, a sam żyć nie umie. Ludzie, którzy nie rozumieją, czym jest ich własny umysł, nie rozumieją, że nie jest niczym wymyślonym, nie jest niczym konkretnym. Świat zewnętrzny, który pada przez pięć zmysłów do głowy, jest moim umysłem tak samo. To jest mój umysł, to jest moje wnętrze, to jest moje życie psychiczne, ten świat, te życie. Ale te życie ma taką naturę, że to wszystko się cały czas zmienia, a w istocie jest tym samym, jest wodą żywą, jest umysłem samym w sobie, jest to prawdziwa twarz umysłu. Umysł jest podstawą całego świata zewnętrznego i wewnętrznego i ten umysł jest pusty, czysty. Ten umysł jest jeden, wszędzie i zawsze. Treści, przejawienia są rozdzielone. Moje wewnętrzne treści muszę pilnować. To nie są twoje treści, twoje treści nie są moimi treściami. Ja nie jestem od zajmowania się cudzymi treściami. Każdy musi się zająć własnymi treściami, rozpoznać ich iluzoryczność, ich naturę, więc tak by należało rozumieć miejsce akceptacji w poglądzie buddyjskim. Ale z drugiej strony, kiedy się mówi na przykład, pozwalamy rzeczom być jakimi są. Co to znaczy pozwalamy? To znaczy ja łaskawie akceptuję, żeby rzeczy się wydarzyły jakimi są. No i tak się będą wydarzały takim, jakim są, bez mojej zgody, bez mojej akceptacji. Ja łaski nie robię, że one się wydarzają takim, jakimi są. Ja mam to zrozumieć, że ja nie mam nic do gadania, nic do akceptowania, ostatecznie żadnej kontroli na to nie mam. Ja nie jestem tutaj od tego, żeby wyrokować, czy świat się ma zatrzymać, czy ma biec dalej w swoim rytmie. Po prostu tak wygląda rzeczywistość, że ona i tak się będzie wydarzała. I ja nie mam tutaj nic do akceptowania. I zrozumienie tego, że rzeczy się dzieją w swoim własnym rytmie, ludzie odchodzą i przychodzą w własnym rytmie, to to zrozumienie nazywa się przyzwalaniem, czyli głupota przestała się ciskać i łaskawie zmądrzała. Przestała próbować zbawiać świat i poprawiać innych i zajęła się sobą i zobaczyła, że z mojego punktu widzenia wszystko jest w porządku. Kiedy ja się nie ciskam, nie zajmuję się innymi, nie poprawiam świata, ja się czuję dobrze w tym świecie. Mi nic nie jest. Jest wszystko w porządku. Ja siebie pilnuję, nie ma żadnych problemów. Ale czy to oznacza, że świat ze sobą nie ma problemów? Czy ludzie nie mają ze sobą problemów? Oczywiście w większości mają problemy i świat jest w problemie, ale to jest nie moja niewiedza. Ja nie mam wpływu na cudzą niewiedzę. Ja nie mam wpływu na cudze urzeczywistnienie. Jeżeli ktoś do mnie przyjdzie i mnie przekona, żebym próbował wytłumaczyć mu to wszystko, wprowadzić w taki stan umysłu, nauczyć go tego. Ja mogę się zgodzić, ale nie muszę się zgodzić. Są bardzo różne tu czynniki wchodzą w rachubę, przeróżne czynniki tutaj, które nie ma sensu w tym momencie rozwijać. Ale jedno jest pewne, ja nikogo nie zbawię, żadnego ucznia, nawet gdybym miał takiego, nie zbawię. Ja mu nic nie zrobię za niego. Ja mogę mu tylko wskazać drogę i mu mówić, jak na tej drodze ma się poruszać i mu wskazywać ewentualnie kierunki, kiedy się zagubi. Pod warunkiem to wszystko miałoby sens, jakby mnie słuchał. Co będę robił za przewodnika wycieczki, jeżeli wycieczka łazi własnymi drogami i mnie nie słucha? No to przecież ja nie będę robił za przewodnika, to nie ma żadnego sensu. Także tutaj trzeba zdecydowanie zająć się własnym umysłem. Zdecydowanie nie szukać poklasku, nie szukać, że ktoś za nas coś zrobi i zacząć mądrze próbować żyć odpowiedzialnie, samodzielnie, nie czekając, aż przyjdzie jakiś tatuś i da nam pieniążki, albo jakaś mamusia i nas przytuli i powie: kocham ciebie. Oby te słowa przyniosły lepsze zrozumienie nauk Pana Buddy i pozwoliły ludziom zainteresować się sobą samym, mądrze, szukając w sobie oparcia. Om A Hung Benzar Guru Pema Siddhi Hung.